Imprezy, hej. Kurwa, 33 lata ma i aparat na zęby, kumasz? Co tam, stary? Siema, co jest? Aha, spoko, siema. Ale ja cię nie rozmawiałem z tobą. A, okej. A skąd kojarzysz? A, z Twitcha, Franio Twitch pana Maxim, stary. Weź blisko. Twitchowe, no. Jak, wy jesteście z Gdańska?
Tak.
Trójmiasta? Ale kurwa, już późno się robi na elektryku, szkoda.
No, jest kurwa, jest rano, dosłownie.
Ja wiem, ale nie, bo, ale ogólnie, bo jest już zimno się robi już.
Nie kurwa, nie nikogo tu nie ma, bo jest czwarta rano.
No ale no co z tego, że czwarta?
No co?
<laughs> Ale sezon się kończy i to jest chujnia. Ja się zastanawiam, co ja będę robić po, jak mi zamkną.
Do Warszawy jedź.
Gdzie?
Nie.
Na długą?
Nie, po prostu jedź do Warszawy.
Ja byłem w Warszawie, w Warszawie się...
Nie, ale jedź teraz.
Jak teraz?
No w tym momencie.
Czemu w tym momencie?
No bo... No co ty? No kurwa.
Ty jesteś nieźle nagrzane jakieś, ty. Jarałaś? Nie?
Po prostu jedź, kurwa.
Ale ty jesteś dobrze porobiona, mordo.
Ej, patrz, ej, tampon mi wypadł. No nie kurwa, Wiktoria, no, tam mi wypadł.
Jak się daje... Tampon ci wypadł? Filip jestem. Ma ci podnieść go czy co? Bo...
Nie, spoko, nie potrzebuję.
Okej, spoko, Wiktoria. Jak się bawisz? Jesteś z Gdańska? Z Warszawy jesteś?
Jest spoko, no, nie, z Gdańska, z Gdańska.
Okej.
No, nie, po prostu jedź do Warszawy, no bo kurwa.
Czemu ja do Warszawy?
Ej, dobra, szczerze, weź odejść dwa kroki.
No spoko, no, co jest?
Dobra, po prostu nie chciałam, żeby ktoś mnie dotykał.
A, kumam, nie.
Nie, dobra, mówił do mnie Lala. Odejdź jeszcze dwa kroki w bok.
Ale co ja mam cię, kurwa, ukraść czy co?
Odejdź dwa kroki w bok.
Ale co to za akcje są, ty?
Jeszcze dwa.
No już?
Tak, jest okej, już.
Co? Chcesz coś powiedzieć?
<laughs> Aha, nie, ja w sumie nic. Chodzi po prostu o to, że wiesz, jak nie wiesz.
Nie. Masz Instagrama?
No mam.
To możesz mi podać Instagrama.
Dobra, mogę ci powiedzieć. Ale gdzie, tak nie?
Ale ja nie mam jak ten. To napisz.
Dobra, ale gdzie mam ci podać?
No wpisz mojego Instagrama i napisz do mnie wiadomość.
Jaką wiadomość? Co mam napisać?
Tajną. Napisz risotto.
Risotto. Co to było?
<laughs> Kurwa.
Dobra, napiszę risotto, dobra. Ale nie to, w każdym razie chodzi o to, że... Ej, wiesz, że... Ej, czekaj, powiem coś mega tajemnicy.
No. No.
Wiesz, że to są przyjaciele Frania.
To są... No spoko, stary. <laughs> Spoko, stary.
Nie no, coś się spoko, nie, Wiktoria?
No to dlatego jedź do Warszawy, wiesz, o co chodzi po prostu.
Bardzo sympatyczna jesteś. Nie, ja nie lubię krosów.
Ej, szczerze. Ej, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Chciałabym to przeczytać.
A czemu zrobiłaś takiego Alistara? Wiesz, to grałaś w Lola?
Wiem, gram, ja, dobra, ej, szczerze, zgadnij, czym gram w ligę.
Yumi, Lux, Ari,
Nie, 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 nie. Ale dobra, gram na supporcie, ale jest to mylące.
Alistar.
Nie.
<laughs> A
No dawaj, no dawaj, dawaj, na M.
na M? Na M? Kurwa, support?
Mam mega skina, kupiłam go za 2 dychy.
O, wow.
No.
Morgana.
Nie, kurwa.
Na M nie support to jest?
To jest mylące, jest to mylące, że tak powiem, nie?
A na jakiej linii to można grać?
No, ja gram, no przecież, no, Lin, na bot, no Malphite.
Malphite. Nie no kurwa, Malphite'em na support.
Kurwa, kurwa, szczerze, spierdalaj, zajebisty jest.
Nie no kurwa, skałą.
Zajebisty jest i mam skin pradawny Bóg Malphite i chuj, i rozpierdalam wszystkich.
O Jezus, Wika.
Ej, dobra, jak, no sobie, szczerze, jak <laughs> na chuj się śmieję.
Jesteś singielką?
Tak.
Okej. Podoba ci się?
No, kurwa, ej, szczerze, na chuj się pytasz takie rzeczy, wiesz, tak teraz?
No, walę prosto w mostu, nie?
Nie, tak prosto z mostu teraz to tak nie, wiesz, o co chodzi, nie?
O, idealny moment zabrałem, wiesz. Idzie, idę, jasne, jasne.
Czemu on cię wypierdala stąd?
No idzie, trzeba wypierdalać ogólnie, żeby pokazać.
Tak po prostu?
No już się kończy, bo jest po czwartej, nie? I trzeba zwijać.
Ale teraz?
Ale twoje ziomki gdzieś poszły.
Nie, to tak kurwa, nie, moje ziomki są tutaj.
A, myślałem, że ten, że gdzie poszły. No, trzeba spierdalać. Wiesz, że ona gra w Lola i gra Malphite'em?
Malphite!
Przesada w chuj, ty!
Ej, dobra, spierdalajcie ode mnie dosłownie.
Ty, ona, ja to kurwa, ona mówi, że coś tam w Lola i mówi, ja pierdolę Malphite, ty.
No i co, i co, i co, kurwa?
Ceglakiem, ty! Ona mi drink daje i mówi, że gra Malphite'em, ty.
Jakim kurwa ceglakiem, skalniakiem? Zaraz mnie pojebie.
Ej koleżanko, koleżanko.
Koleżanko, koleżanko, wyzwanie mamy dla ciebie.
5 złotych.
Kiss or slap, udajesz, dajesz mu liścia lub buziaka.
Wyzwanie mamy dla ciebie. Kiss or slap, kiss or slap, albo dajesz mu z liścia, albo całusa.
Mam ci dać liścia albo buziaka?
No.
Dobra, to przygotuj się.
Aż tak? O tak. Giga chat. Ty, ej, Wiktoria, tak? O, chyba.
A po prostu jakby my nie mamy pretensji do pana.
Na razie, miłego. Cześć, cześć, miłego, cześć.
Nie bądź zazdrosną, Wiktorii. Ja chciałem tylko Instagram od Wiktorii, bo na piwko, na piwko, na piwko chciałem.
Podałam.
Ale to napisz do mnie wiadomość, albo tutaj dla widza.
Dobra, czekaj. Co mam, ja mam do siebie napisać risotto.
Risotto, no, V, V, ale nie mam tak na Instagramie jak coś.
<laughs> Czekaj. Dobra, czekaj. Ja wiem, jak masz na Instagramie, bo oni mi powiedzieli.
V, tak? Aha, już to sprzedali.
Dobra, czekaj. Dobra, czekaj, napiszę do ciebie.
No, risotto.
Co? Jak to?
Chuj, albo Malafite. <laughs>
Ale ty to w ogóle źle mówisz. Mówi się Malphite po prostu.
Malphite. No Malafite, ale ja wolę Malafite.
Malphite, kurwa. Nie Malphite. Dobra, chodź, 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 chodź tam tą stronę.
Dobra. Ale co, z ziomami? Nie, no ja nie chcę tam wam przeszkadzać, nie?
Nie przeszkadzasz.
Bo czuję się zbędny, wiesz? Nie no, ja się pożegnam. Piąteczka Wikusia. Siema stary. Siema no, miłej imprezki życzę, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, z fartem. Nie no, nie będę ten. Ja nie lubię być takim przydupasem.
No nie ma szans, kurwa, że tam wjechał, no.
Ale powiem wam tak, właśnie o to chodzi. Zasiać taką, wiesz, taki ferment i iść dalej, stary. I zobaczycie, że z Wikusią wyskoczymy na piwko. Trust me, I'm engineer. Ty, ale powiem wam, że najlepsza dziewczyna na samym końcu, kumasz to? Taka wisienka na torcie, ty. Uśmiechnięta, ładna, gadatliwa, singielka, no, mówiła, że jest wolna, ale no nie wiem, nie? Tylko mainuje Malphite'a. Gra w Lola. <laughs> Dobra, idę ten. Idę na przystanek. Nie, nie no, ona przyszła ze znajomymi, nie? A te ziomki w porządku były, a nie, że tacy, wiesz, zazdrośni czy coś. Bo wiesz, są takie przydupasy, co o, nie gadaj z moją przyjaciółką, o, wyjebać ci, o, gada z moją psiapsi. Wiesz, ale normalnie mówię o, tam powiedziałem o Instagramie, to te ziomki już dały Instagrama mojego, kumasz? W sensie takie normalne mordy, a nie jakieś przyjeby. Jest 10 na 10, ale gram Malphite na sapocie. 11 na 10.